Dziś gościmy na stadionie Unii Kalety. Tutaj oldboje Ruchu rozegrają kolejny swój mecz. Obiekt piękny, piłkarze oldboi zespołu Ruchu, wśród których widzimy mamy Dżikiję, Zbigniewa Cięciałę. Wyszli na rekonesans. Piłkarze gospodarze też zjeżdżają się.
Niebieskie.
Aha. Co jecie, ja?
Jakie nadzieje, panie Marku, przed tym dzisiejszym meczem?
Pozytywnie jak zawsze. Zwycięstwo, tylko zwycięstwo. Ostatnio same zwycięstwa, także na pewno będzie zwycięstwo. Chłopcy są w dobrych nastrojach.
W zespole Oldboy Ruchu widzimy również byłego piłkarza GKS-u Katowice, wychowanka Ruchu Jerzego Kapiasa. Jakie nastroje przed meczem, Jurek?
Bardzo dobre. Bardzo dobre. Znamy się tu z kolegami już dziesiątki lat, gramy często. Trzeci, czwarty mecz, no. Tak to wygląda, no. Ładna pogoda dzisiaj, także powinno wszystko fajnie być.
Tylko osy tutaj <laughs> latają.
No.
Zapowiada się dobre piłkarskie popołudnie w Kaletach.
No. Cieszymy się, fajna pogoda.
A ja zapytam, Unia Kalety to jaki klub?
Unia Kalety? A klasowy w tej chwili.
A klasowy, ale też klub wydał trochę chyba piłkarzy, którzy grali na wyższych szczeblach.
Tak. No na wyższych szczeblach to jeden kolega grał w Polonii Bytom. Jeden kolega nawet się otarł, zresztą znany Damian, ale to już się, że tak powiem, wrócił z Ruchu do Kalet.
Damian Jelonek, wychowanek, i zagrał w jednym meczu rundy wiosennej sezonu 82-83, kiedy Ruch zremisował 2-2 z warszawską Legią za pierwszej kadencji trenera Oresta Lenczyka.
Tak. Tak, zagrał na Legii Warszawa. Zgadza się, zgadza się.
Wtedy trener Orest Lenczyk wprowadzał m.in. Waldemara Fornalika, właśnie Gucia Warzechy i Wprowadzał Mirka Jaworskiego i właśnie w tym ostatnim meczu 2-2 na Legii Ruch wtedy zajął trzecie miejsce w sezonie 82-83.
Tak, tak. Tu kolega też grał jeszcze, że tak powiem, na poziomie starej drugiej ligi w Andaluzji.
W Andaluzji Brzozowice, Kamień Śląski, tak?
Pan Grzegorz Guder.
O, witam.
I co pan powie o klubie?
A super, bardzo dobrze, rozwija się do przodu.
A miał klub jakiś taki wyższy poziom, Trzecia, druga liga?
Tak. Makroregion, czyli tak jak teraz czwarta, w sumie trzecia liga teraz. No.
A w rozgrywkach Pucharu Polski, bo jak się to gŏdŏ Puchar Polski, to
w okręgu zajęli mistrza. Ile lat temu?
Znaczy, no, 2 lata temu byli w okręgu lublinieckim pierwsze miejsce i awansowali chyba do trzeciej rundy wojewódzkiej.
No, do trzeciej rundy wojewódzkiej, gdzie przegrali z Piastem Gliwice.
Piastem 2 Gliwice i raz przegrali też, wysoko grali z tym Wieprz.
Wieprz.
Dobrze. Radziechowy Wieprz.
Ja, ja.
Dobrze, dziękuję.